The king, but I said Eric to the oh, oh. Rex to the big man, oh, oh. Kick it in the verse, Eric, play my throne. Let myself a blood, dude, that's for me. One for my good home, J.
Dzień dobry widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Ti Tyranozaur gra w jurajskie bloki. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Team Tyranozaurem, ponieważ zrobiłem głosowanie na moim kanale i widzowie wybrali, że w następnym odcinku będę grał Team Tyranozaurem. Oczywiście dinozaury, które były w głosowaniu wcześniej, to był Tarbozaur, był jeszcze tam Giganotozaur, czyli jak go nazywam Smok Wawelski, po swoim superataku, i Ankylozaur, Ruzia. W nowym głosowaniu raczej pojawią się Brachiozaur, Baryonyx, Carnotaur i Allozaur, więc głosujcie i zobaczymy, kim będę grał w następnym odcinku. Ale dzisiaj gramy sobie Team Tyranozaurem. Proszę bardzo, jesteśmy na środku mapy. Ściszyłem trochę dźwięki gry, więc będzie mnie trochę lepiej słychać. O, no to teraz będę... Posłuchajcie sami. No i mam nadzieję, że było mnie słychać. Piszcie w komentarzu. No i w ogóle to planuję jeszcze dziś rozpocząć nową serię na kanale z takiej innej gierki Roblox z dinozaurami, bo Jurassic World jest na Roblox. No i ta gra będzie się nazywać Prior Extinction. Nie wiem jak się nazywa. Dokładnie, nie chce mi się czytać tej nazwy, ale to jest taka fajna gra, gdzie chodzisz sobie dinozaurem. Tutaj jest na pewno nad tą gierką plus taki, że można grać młodym, bo fajnie by było, gdyby na przykład tutaj w Jurassic Bloki mógł grać jako mały tyranozaur, to by było fajne. Tu jest Gali. W ogóle też sobie włączyłem te funkcje całe. No nie działa. Chodź tu. Poczekajcie, bo mi nie działa ta funkcja, bo to trzeba kontrol wcisnąć po prostu. Ale no mi nie działa po prostu. Poczekajcie, zaraz do was wrócę, bo w ustawieniach muszę pogrzebać. Okej, widzowie, mam już naprawiłem to, klikam kontrol, no i proszę bardzo, mam już tą kamerę, będzie mi się trochę łatwiej walczyć. Mam nadzieję, że tutaj no mało troszkę graczy na serwerze. A tutaj widziałem, że jakieś dilofozaury Gali, no właśnie Gali właśnie.
No i będę próbował powalczyć z takimi osobnikami dzisiaj. No po prostu sobie pogramy dzisiaj, powbijamy. Chodź tu, Gali. Jesteś mój. Dobra, proszę. No i od razu lepiej, bo ostatnio to cały czas padałem jak mucha tym tyranozaurem. A teraz go zbiłem na spokojnie, chociaż to też wina może Galiego, bo Gali zbytnio nie uciekał. Ale tam jest bursztynek, bursztynek się przyda, ale tam łazi dilofozaur. I raczej nie zdążę go zebrać. O, tu jest jeszcze jeden, no to dobra. Biorę sobie go. Proszę bardzo, mamy bursztynka. Tam jest dilofozaur, ale chyba on stoi po prostu. Nic nie robi sobie. No i ten. Idę do tych bursztynków. O kurde, sporo ich tu jest. Tylko ten dilofozaur się tu kręci. Niefajnie. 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 O. Niefajnie. Ale... Dobra, poszedł sobie. O, zebrał chyba. Nie, nie zebrał, dobra. Nie wiem, gdzie ten dilofozaur, nie zwracam na niego. O, tu jest właśnie. A jakiś gracz nie wiem i coś tam. No i dobra, chodź tu, dziadzie, idziemy po ciebie. Może się nam uda go złapać. Zaraz zmienimy pewnie serwer, bo tutaj na tym łażą same małe. I nie będziemy mogli sobie powalczyć dzisiaj z takimi większymi kozakami, jak giganotozaury. O dobra, jest Karno. To z Karno sobie powalczymy. Chodź tu. Proszę bardzo. No i proszę bardzo, Karno. No i się rozłączył. No bezczelni. Dobra, ja się przełączam na inny serwer, widzowie. Okej, proszę bardzo, wchodzimy na nowy serwer. Team Tyranozaurem. Będziemy terroryzować maluchy. Mam nadzieję, że to nie ten sam, chyba ten sam. Nie wie. Nie, dobra, jest brachiozaur, to może z niego próbujemy rozwalić. Tak, wiem, próbuję tyranozaurem rozwalić brachiozaura. Kurde. Nie umiem celować. Dobra, ale spróbujemy go ograć. Aż ryczysz, co?
Kurde, daje się jak jakiś taki frajer pod jego ciosem. Muszę się trzymać jego tyłka bardziej, ponieważ... No, dobra, nieważne, on wie, co robi jednak. Jack Rex przyszedł. Miałem sobie pomóc, a pogarszam sobie sprawę. Fukcu, dobra. Okej, Jack Rex mnie złapał. I pofruwałem sobie przez chwilę. Dobra, uciekamy. No i właśnie zostałem zbity. No ale gramy jako tyranozaur. Okej, dobra. Dobra, idziemy. Może ten Jack Rex jeszcze żyje i się go pozbędziemy. No ale mało graczy tutaj. To chyba, że wszyscy to maluchy. Ale nie wiem. Mam nadzieję, że tutaj będą jakieś duże dinozaury, żebym mógł sobie powalczyć i żeby nie byli tacy bezczelni jak Karno tamten, bo tamten się po prostu rozłączył. Tak, a ten brachiozaur tam jeszcze stoi. Stoi, ten Jack Rex też tam jeszcze stoi, chociaż zaraz pewnie padnie. Tam jakieś gali łażą. Jest to chyba same maluchy praktycznie na serwerze, oprócz tej dwójki tutaj mnie. Więc ewentualnie znowu zmienimy serwerek. Dobra, zadaliśmy mu trochę, ała. Boli, boli bardzo, bardzo boli, więc spadam. On na mnie się wzięli, banda złodziei. Dobra, kosimy chociaż, żeby tego Jacka Rexa rozwalić. A on ucieka, no. Ale na chwilę się odsuniemy na leczenie. Dobra, teraz się zajął Jackie. A, dobra, nieważne. Jacka się po... Nie, tam jeszcze chodzi, dobra. Więc kosimy. No i właśnie padliśmy. Dobra, trzeci raz padnę, no i kończę ten odcinek, bo... O! Idealnie, idealnie, dobra, mogę go dokończyć.
Dobra, korzystamy z tego, że ryczy. Bo ta jego szyja jest taka upierdliwa. Spinozaur, dobrze, dobrze. Idzie pewnie powalczyć. Kurde, tylko ta jego szyja brakło. Ja też tak będę rozwalał. A jak nie będę umiał, to pewnie będziecie ze mnie się śmiać w komentarzach. Teraz tego spino chcę się pozbyć. Dobra, spadaj stąd. O, no i padłem jak mucha, więc kończę odcinek. Jeszcze raz się pojawię jako Tyranozaur, ale tylko po to, żeby zakończyć ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. A jeśli wam się nie podobało, to proszę też zostawić subika i lajka. No i wejdźcie proszę też na kanał Killerfish 2137. No bo to jest mój brat, więc on też sobie nagrywa. No ale ten ma mniej trochę subskrypcji, ale wejdźcie też na jego kanał, dajcie mu też wsparcie. Może w następnym odcinku też zagramy razem. No ale już was żegnam. O, albo jednak nie, bo bursztynek. Pa, pa.